Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę U F O w Fortnite. Dzisiaj wam te U F O pokażę.
siedem, sześć, jest na riski, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Zobaczcie, co się stanie.
Dobra, mamy to zielone światło, czyli spodku. Ej, mamy zielone światło.
Ja, ja jestem w szoku, widzowie.
Zaraz pogadamy o tym jeszcze. Dobra, jego porywa.
Nie wiem, czy to jest w grze, ale nie jestem pewien po prostu.
Czekajcie, jak to będzie wyglądać. Ej, ale sztos. Czekajcie, podrywa, podrywa. Zobaczmy, czy go będzie leczyć. Bo to jest najważniejsze.
Ej, co się dzieje? Co jest?
Okej, o, co jest grane?
Jak go tu porwało?
Uniosło go, dało go w tunel taki jak w punkt, punkt zerowy.
Jak punkt zerowy normalnie.
I chłop jest w innym miejscu. I dostał sto potki.
Co za typ? Jak to poleciało?
Ej, czyli my jeszcze nie widzimy tego spotka. Czyli spodek leci dopiero na mapę i prawdopodobnie w siódmym sezonie wszystko się okaże.
Widzowie. U F O w Fortnite normalnie.
A więc
Dobra, i to by było już na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!